Jeżeli śledzisz mój kanał, zapewne zauważyłeś, że mam swoją ulubioną destylarnię z Lowland w Szkocji. Jest to destylarnia Lochlea. I dzisiaj porozmawiamy sobie na temat pierwszej edycji Lochlea zabutelkowanej w mocy beczki, czyli Lochlea Cask Strength First Edition. Zapraszam. Cześć, z tej strony Władysław P. Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, dzisiaj destylarnia Lochlea po raz kolejny. Wiecie, jak bardzo lubię tą destylarnię. Destylarnia bardzo młoda w zasadzie. Whisky dostępna na rynku w wieku około 3-4 lat. Oczywiście wszystkie są bez deklaracji wieku, ale portfolio destylarni Lochlea naprawdę bardzo fajnie się rozwija. Mamy First Crop, cała edycja sezonowa, 4 butelki z tamtego roku. Już w tej chwili pojawił się Second Crop i chyba jest już trzecia butelka z tej edycji, która pojawiła się bodajże wczoraj albo przedwczoraj w sprzedaży. No i oczywiście Lochlea Our Barley, czyli taka podstawka, core range tej destylarni. No i całkiem niedawno destylarnia Lochlea postanowiła wypuścić whisky, która będzie zabutelkowana w mocy beczki. John Campbell, menadżer destylarni, człowiek odpowiedzialny za whisky w tej destylarni tak naprawdę, postanowił skorzystać z takiej standardowej opcji, czyli połączenie beczek po bourbonie i po sherry. Zobaczymy tak naprawdę, co z tego ciekawego wynikło. Jeżeli chodzi o samą whisky, oczywiście whisky zabutelkowana, jak już mówiłem, w mocy beczki, 60,1% alkoholu. Whisky niefiltrowana na zimno, niebarwiona karmelem. Cask Strength Batch pierwszy. Powiem szczerze, o tym już zresztą mówiłem, nie przepadam za whisky, których smak czy aromat jest mocno zbożowy. I wiele whisky przez to musiałem odsunąć na bok. Natomiast w tym wypadku zbożowość Lochlea jest czymś niesamowitym. Moi drodzy, jeżeli chcecie poznać historię destylarni Lochlea, ciekawostki związane z tą destylarnią, to zostawiam Wam tutaj na górze w opisie link do pierwszego filmu, jaki zrobiłem na temat tej destylarni. Pierwsza whisky, jaką omawiałem na tym kanale, i tam na temat destylarni było nieco więcej. A dzisiaj przejdźmy do konkretu. Fajne posunięcie, ciekawe posunięcie, jeżeli chodzi o wypuszczenie edycji w mocy beczki.
Bo wiadomo, każdy chciałby spróbować whisky z danej destylarni, która jest tak naprawdę pełną odpowiedzią, która jest w pełni kwintesencją danej destylarni. Na nosie oczywiście nie da się ukryć, że jest to Lochlea. Ta bardzo fajna zbożowość daje się we znaki. Oczywiście Lochlea to destylarnia, która tak naprawdę sama zaopatruje się w jęczmień, sama sobie ten jęczmień hoduje. Destylarnia rodzinna, niewielka. Miałem kiedyś możliwość prowadzić taką małą degustację właśnie whisky First Crop, czyli te cztery edycje sezonowe plus Core Range, czyli Our Barley. Powiem Wam tak, to co mnie zaskakuje, jeżeli chodzi o aromat tej whisky, to tak naprawdę nie jesteście w stanie w tej whisky wywąchać, przynajmniej ja nie jestem w stanie w tej whisky wywąchać tych 60%. Nie kopię alkoholem w ogóle. Ale to, co na nosie od razu się pojawia, to beczki po bourbonie. I tych beczek po bourbonie jest tutaj sporo. Z tego co kojarzę, proporcje beczek to 70% beczek po bourbonie, 30% beczek po sherry, oczywiście wszystkie beczki first fill. No i tak, w aromacie sporo wanilii, jest karmel, zaraz za tym trochę owoców, brzoskwinia, trochę rodzynek, mleczna czekolada, trochę takiej delikatnej orzechowości. No wkładam nos do kieliszka, 60% i tak naprawdę alkohol w ogóle tutaj nie przeszkadza, jeżeli chodzi o aromat. Bardzo przyjemny aromat. Zobaczmy, jak to wypada w smaku. Wiecie co? Nie kalibrowałem się dzisiaj. 60%.
A ta whisky jest bardzo łatwo przyswajalna, mimo swej mocy. Oczywiście jest oleista, jest treściwa. No ma ten ciężar beczek. Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Mamy tą zbożowość na początku. Sporo karmelu, sporo wanilii. Delikatna winność, delikatna kwaskowość się pojawia. Im dłużej to whisky trzymamy w jamie ustnej, tym coraz bardziej owocowo się robi. Naprawdę przyjemnie. Jest mleczna czekolada. Są rodzynki. Przełykamy, wtedy odrobinę tej mocy na języku się pojawia. Jest lekko pikantnie, ale alkohol jak na whisky 3-4-letnią w mocy beczki jest dość fajnie ukryty, muszę przyznać. Po przełknięciu jest rozgrzewająco, cynamonowo, goździkowo. Jest sporo mlecznej czekolady, połączonej z karmelem, połączonej z wanilią, trochę rodzynek, trochę takich świeższych owoców gdzieś tam, może jabłko, jakieś pieczone jabłko, może brzoskwinia. Idąc do finiszu mamy fajny, rozgrzewający, przyjemny finisz. Czekolada z rodzynkami, odrobinę cynamonu, trochę brzoskwini. Ta zbożowość Lochlea przez cały czas jest fajnie na języku utrzymana. Fajny, długi, rozgrzewający i bardzo przyjemny finisz. Muszę przyznać, że jak na 3-4-letnią whisky w mocy beczki jest ona bardzo stabilna, fajnie ułożona, bardzo przyjemna. I to, co mnie najbardziej zaskoczyło w tej whisky, to to, że nie kopie alkoholem, nie jest zbyt intensywna w kontekście alkoholowym i ta młodość jest dość fajnie ukryta. To trzeba przyznać. Trzeba im oddać, że bardzo fajnie dobrali beczki, bardzo fajnie zrobili tą kompozycję. Jest to bardzo fajna whisky, jak na 3 lata czy 4 lata, moc beczki. Przyjemnie się to pije. Całkiem fajna Całkiem fajna whisky, no. Krótko mówiąc. 65 funtów w Wielkiej Brytanii. Nie wiem, jak to wygląda, jeżeli chodzi o rynek polski. Podejrzewam, że dostępna jest. Nie mam pojęcia, w jakiej cenie. Nie jestem w stanie tego wyśledzić, prawdę powiedziawszy. Dajcie mi znać w komentarzu, czy mieliście możliwość próbować tej whisky, czy jest ona dostępna w Polsce. Jeżeli tak, co o niej sądzicie? Ode mnie to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejsze wideo. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i widzimy się niebawem. Do następnego.